Siema, w tym odcinku zrobiłem dużo niemożliwych skillów w Minecraft. Jak skilla zaliczę, to przechodzę dalej, a jak nie, to mam dwa wybory. Albo się poddać, albo spróbować jeszcze raz. Oraz nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, bo to jest mega ważne, bo tyle nam brakuje do 2000. No, a teraz zaczynamy. Dobra, teraz budowanie w 10 sekund do tamtąd, więc zaczynamy. 3, 3. To jest łatwe, bo ja się na bedwarsach uczę, dobra. O, radę. Proszę, 10 sekund. Tak, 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 tak. Jeszcze 500 milisekund i bym był w dupie. Dobrze, dobrze mi idzie. Już widzę koniec. Tak. Tak, udało się. Let's go! Dobra widzowie, a więc teraz jesteśmy w Netherze, aby zrobić boat jakby po lawie, tak skakać łódkami. Tam jest nasz cel. I tam musimy dojść, przynajmniej od tego bloku. Więc zacznijmy już. Dobra. Powinno być łatwo. Dobra, lecimy. Zrobiłem! Zrobiłem! Za drugim razem, widzowie, let's go! Dobra, widzowie, czas na 180. Nie wiem, jak to się robi, że tak przeskakujesz. I lecimy. 3, 4. Ajdź. Dobra. Druga próba. Oj, tak blisko. Teraz dam radę. Powiedziałem, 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 powiedziałem. Dobra, teraz coś trudniejszego, bo jest podwójna 180, więc lecimy. Dobra, teraz się uda. Widzieliście, macie to wszystko na nagraniu. Dobra, teraz potrójna to troszkę gorzej wygląda. Dobra. Trzeba dobrze umieć naciskać W, spację i tam coś jeszcze.
Ajdź. Dobra. Mam już pomysł. Ajdź. Zatrzymałem się w bloku. Dobra. Ojć.
A few moments later.
Widzowie, potrójnej 180 niestety nie umiem. Przede mną jest skrzynka pełna klaczy. I co jeden klacz, to jeden skill więcej. Dobra. I udało się. Udało się. Nie udało się. Następny klacz to boat clutch. To jest jeden z trudniejszych klaczy. Jak widzieliście na Manhuncie, jak widzieliście czasami na Manhuncie Dreama. Dobra, a więc trzeba się przygotować. I proszę. Udało się! Za pierwszym razem, widzowie. No i ja to jestem po prostu polski Dream. Dobra. Następna próba. Proszę. Tak! Jest! Udało się! I po prostu polega na tym, że tak. Pyk. Za pierwszym. Jo, widzowie! Udało się! Udało się! Let's go! I Esunia, widzowie. Dobra. Tak, let's go! Easy. No i ostatni elytra clutch. Dobra. Dobra, dobra, uda się, uda się. Let's go, widzowie, let's go! Hejka, widzowie, ogólnie to mnie gdzieś przetepało. Ja nawet nie wiem, gdzie mnie przetepało. I co? Najtrudniejsze zadanie? No nie wiem, no dobra, skoczmy. Dobra, widzowie, jestem w End. Zobaczmy, gdzie mnie przeteleportowało. Dobra, pójdźmy po schodach. Jest Ender Dragon. Dobra, pójdźmy. Co? 2000 subów? Ej, no to to jest serio najtrudniejszy skill. Dobra, widzowie, do końca miesiąca musimy tyle wbić. Dawajcie!
A co jak nie dam suba? Dobra, dobra, już daję, już daję, ratunku!
A, i zapomniałem powiedzieć, ale założyłem się z moim bratem o 50 zł, że nie uda mi się zrobić wszystkich skilli. Więc tylko jeden mały błąd i tracę 50 zł. A więc teraz jesteśmy, widzowie, na skoczni, na której będziemy musieli przeskoczyć aż 8 bloków. Więc będzie trudno, bo nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Jak to widzicie, to wiecie już, że muszę przeskoczyć stąd do tamtąd. Dobra, zjem sobie coś na szybko, bo głodek mi spada. Dobra. Moja klawiatura będzie płakać po tym odcinku. 3, 4. Ach, dobra. Och!
Jest, jest! Mamy to, mamy to, mamy to, widzowie, let's go! Dobra, widzowie, teraz musimy przejść tam. Mieć tylko piasek. Dobra. Nie, nie umiem tego, widzowie. Dobra, widzowie, położyłem to troszeczkę niżej, bo moje umiejętności są zerowe. Dobra. O tym mówię. Patrzcie, patrzcie, nie! Albo po prostu nie powinienem tak klikować. Nie, powinienem jednak. Widzowie, prawie, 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 teraz nie wstać. Nie, już jesteśmy. Tak, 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 tak. Jest, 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 jest. Po tylu próbach. Jest. A więc widzowie, następny skill to wygrać na Bedwarsach. Oczywiście to nie powinien być trud, a przyjemność. Więc jakby to powinienem już za pierwszym razem zrobić, ponieważ mój kanał to Bedwarsy. Chociaż mu taką strefę zawaliłem przed chwilą. Ta się na 100% powinna udać. Oczywiście mój przepiękny drag mi tu pomaga. Dobra, mam TNT, więc powinienem mu tego beda jakoś zniszczyć. Dobra, pyk, niszczymy. Kurde, nie zniszczyłem. Dziękuję. Ja bym tam doskoczył tak stąd. Nie, bym naskoczył na to Z. Dobra, próbujemy. Powiedziałem! O, skoczyłem, dobra. I... Kurde. Kurde! Chciałem spróbować blok ladder clutcha. Dobra, szybko. I dobra, co jest? Co jest? Uda mi się, dobra. Udało. No i ma powiedzie, dobra. Tak. Dobra, idzie tutaj.
Dobra, szybko, jemy refa. Jedzie. Bierzemy go, bierzemy go, bierzemy go. Jest, leciał. Tam jest. Zleciał! Wygraliśmy! Let's go, widzowie, wygraliśmy! I grając w Bedwarsy zaliczyłem dwa następne skille, a więc TNT jumpy oraz Fireball jumpy. Dobra, widzowie, teraz muszę pokonać tego golema tym mieczem. Na survivalu. Musimy przed nim troszeczkę uciekać. Widzowie, coś się zbugowało. Będzie mi zaliczone. Tak! Dobra, teraz musisz się uderzyć tym oto łukiem z punchem 2. Po prostu uderzyć i polecieć dalej. Dobra, biegniemy. Nadal nic. Kurde. To może być jeden z cięższych. Tak! Udało się! Jest! Udało mi się, widzowie, drugi raz to zrobić. Dobra, widzowie, następny skill to axepvp. Mam nadzieję, że dam radę. Dobra, naładujmy najpierw to. Dobra, lecimy. Co? On bez tego? No dobra, czyli on jest dobry. Wygraliśmy. Bo on bez zbroi. Ale nie, jeszcze jedna runda jest. Dobra, on ściąga zbroję, widzowie. To jest nasza szansa, wygramy. Wygramy w końcu. Tak! No i zaliczone. Dobra, teraz jeszcze crystalpvp. Widzowie, źle, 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 źle i jeszcze raz źle. Dobrze, totem upadł. No nie, zginąłem. Totemu nie założyłem. Dobra, widzowie, następny raz. O, się teraz udało. Dobra, widzowie, ja nie wiem, ja już nie wiem, co gadać. To jest, no, wszystko stałem na jedną kartę teraz. Albo się uda, albo się nie uda. Tak! Rozpierdzielamy go, rozpierdzielamy. Tak, uciekam, uciekam. Totem, totem, następny, dobra. Jest, udało się. Nie wiem dokładnie, ile mu totemu zdjąłem. Pewnie niedużo. Totem powinien pęknąć. No i o to chodziło. Kurde, uciekam, nara, widzowie, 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 widzowie. Zaraz mi się set padnie, muszę ucieknąć. Uciec.
Dobra, padło. Padło totem. On nie ma totemu chyba. Tak! Wygrałem! Let's go! Dobra, widzowie, ostatnie 30 to Sumo Crystals. Jest! Zabiłem go. Wygrałem chyba. Jest. Wygrałem? Jest! A nie, jeszcze jedna runda. Dobra, czyli to jest tak jak na XPP. Dobra, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Drugi raz go, drugi raz. Tak! Zaliczone, zaliczone. Tak! Zaliczyliśmy, widzowie. Tak się to robi. A, i jeszcze przed końcem filmu chciałbym powiedzieć, że na 5000 subskrypcji wstawię posta, na którym zaproszę ludzi do odcinka, więc moi widzowie, którzy chcieliby mnie poznać, chcieliby ze mną porozmawiać, chcieliby ze mną, nie wiem, zadać pytania i wystąpić w odcinku, to właśnie na 5000 będę zapraszać ludzi do odcinka, więc jakby klikajcie w tę subskrypcję, piszcie komentarz i oczywiście lajkujcie. I dziękuję wam za to, ile nam się udało zrobić w ten rok czasu. Dziękuję wam jeszcze raz.